Rzeczywiście po raz pierwszy w tym roku, tak jak pan prezes wspomniał, i mam nadzieję, że nie ostatni, startujemy z projektem Krajowy Indeks Sprawności Systemu Ochrony Zdrowia. O co chodziło, jaka była idea? I jak Państwo wiecie, pomysłodawca rankingu, pan doktor Adam Kozierkiewicz, znany jest z tego, że lubi rzeczy mierzyć i szuka dowodów. Tak się też stało tym razem. Postanowiliśmy znaleźć sposób, żeby opisać funkcjonowanie systemu ochrony zdrowia w Polsce nie poprzez incydentalne zjawiska czy kazuistyczne rzeczy, które mają miejsce, tylko poprzez usystematyzowane, zobiektywizowane statystyczne miary. Był problem, jakie miary wybrać. Był problem, że te, co wybraliśmy, czy są dostępne, czy możemy polegać na danych, ale mimo wszystko zdecydowaliśmy się, żeby takie czterdzieści cztery wskaźniki, które, jak powtarzam, są nie na podstawie ankiet, na podstawie sprawozdawczości, na podstawie twardych, rzeczywistych danych, ująć w produkt, który prezentujemy właśnie w Menadżerze Zdrowia i który ma też postać osobnego raportu. Nad projektem tym pracowaliśmy z panem doktorem Kozierkiewiczem oraz kolegami z firmy Dane Analizy z Krakowa przez kilka miesięcy. I efektem jest pogrupowanie tychże wskaźników w trzy obszary. Dlaczego trzy obszary? Ponieważ uznaliśmy, że podstawowe dla polskiego systemu ochrony zdrowia cele to jest, żeby on poprawiał i chronił zdrowie ludności, pierwszy, drugi, żeby był stabilny finansowo i efektywny, i trzeci, żeby powodował zadowolenie konsumentów. I w tych trzech obszarach pogrupowaliśmy wskaźniki, nadając im określone wagi, a następnie analizując wynik sumaryczny, oczywiście dokonaliśmy tego, co może nie jest oczywiste, ale w ujęciu regionalnym, to znaczy dzieląc Polskę na szesnaście administracyjnych obszarów, czyli na szesnaście województw. O co nam chodziło? Oczywiście wyniki się różnią i ta różnica w wynikach służy temu, żeby pomimo tego, że mamy jednolity system organizacji, system, jednolity system prawny w kraju, zwrócić uwagę na pewne rozbieżności regionalne i wywołać dyskusję. Dlaczego jest tak, a nie inaczej? Z czego są te rozbieżności? Czy można wobec powyższego z dobrych praktyk czerpać jakieś doświadczenia i przenosić je na inne regiony? Przecież w jednym kraju to wszystko się dzieje i te procesy powinny przebiegać w miarę jednakowo. Proszę Państwa, krytycznych uwag nie szczędzili nam konsultanci, których zaprosiliśmy do projektu. To jest pan Marek Haber, pan Leszek Sikorski, pan Andrzej Sośnierz obecny tutaj, Pan Marcin Bednicki z Centrum Monitorowania Jakości, no i wreszcie profesor Niżankowski, który był chyba najkrytyczniejszym recenzentem naszej pracy, ale jego komentarz również znajduje się w raporcie. Mamy świadomość, że jest to pierwszy krok, że trochę brakowało nam danych. Będziemy wdzięczni za wszelkie konstruktywne uwagi, za Państwa krytykę, za propozycje dodatkowych rzeczy, które należy rozwijać, bo tak jak powiedziałem, chcielibyśmy, żeby efekt naszych prac był coraz bardziej kompleksowy, coraz bardziej doskonalszy i zamierzamy kontynuować pracę w ujęciu rocznym, publikować tego typu raport. Ja dziękuję bardzo i poproszę kolegę o